Stoimy tutaj przy budowie obiektu WK9, jest to obiekt kolejowy. W celu jego wybudowania musimy wykonać bypass, na który przełożymy tymczasowo ruch kolejowy.
No, żeby uporać się z tym problemem, linię kolejową przełożymy na tymczasową konstrukcję, na bypass tak zwany. Właśnie na budowie tego bypassu się znajdujemy. Widać podbudowę pod ten bypass teraz wykonujemy. Ruch kolejowy puścimy na konstrukcji tymczasowej. Następnie zdemontujemy cały nasyp kolejowy, w jego miejsce wybudujemy wiadukt. Przełożymy ruch kolejowy z powrotem na wiadukt kolejowy i zdemontujemy bypass, który jest konstrukcją tymczasową.
Oprócz prac, które tutaj możemy zaobserwować, trwają też prace przy budowie wiaduktu w miejscowości Mieszków i w Jarocinie na ulicy Glinki. Tam łącznik do projektowanej obwodnicy będzie przebiegał nad ulicą Glinki. Ponadto trwają prace przy przebudowie m.in. kolizji gazowych, wodociągowych i energetycznych.